Dzień dobry. Witam serdecznie. Nie ma pan maseczki? Nie.
Mam, ale w maseczce to mnie się raczej ciężko dycha.
Ciężko się oddycha w maseczce, tak?
Tak.
Dobrze. Proszę pana, założę panu w takim razie przyłbicę.
Bardzo proszę.
Ona nie będzie powodowała, że będzie panu duszno, a będzie pan bezpieczniejszy i ja będę bezpieczniejszy.
Tak, tak, dobrze. Dobrze.
Mogę założyć?
A proszę.
To proszę, proszę założyć przyłbicę. Pan mi opowiada wszystko.
Więc tak, proszę pana, poszedłem rano do pracy,
Mam tą gumeczką można ścisnąć.
no i sobie pracowałem.
Tak? Rano to pan mi powie, o której godzinie, bo teraz jest godzina dokładnie 10.
No o siódmej. O siódmej.
Dobrze. I co się działo?
No i pracowałem gdzieś do jakiejś pół do dziewiątej.
Mogę tu położyć te rzeczy?
Proszę bardzo.
Super. Pogotowie wie?
No i co? I słabo mi się jakoś zrobiło.
Pogotowie... Kto wzywał pogotowie? Pan wzywał?
Ja wzywałem.
Tak, czyli ono już jedzie, dobrze. I co pan powiedział, jak pan wzywał pogotowie?
No, że mam bóle w tym piersiach, zalałem się potem.
Aha, tak.
No i w ogóle osłabiony strasznie.
Rozumiem. Dobra. Zbadam panu tętno od razu. Spokojnie. Luźno rączkę, luźno, kochany. Zrobię panu EKG. Wyraża pan na to zgodę?
Bardzo proszę, bo nie wiem, czy to czasami nie będzie coś...
Dobrze. Dobrze. Ja jestem ratownikiem medycznym.
Dobrze.
Udzielę panu pomocy. Proszę spokojnie.
Jakieś coś przeciwbólowego?
Wszystko będzie w porę i odpowiednim czasie, dobrze?
Aha.
Na razie zrobię panu EKG.
Tak siedzieć jak siedzę?
Tak, siedzieć jak pan siedzi. Bardzo pana boli?
No tak.
W skali od 1 do 10 jak mocno?
Trochę boli. Oj panie, nie wiem jaka ta skala by była.
No na przykład 10 to jest ból nie do wytrzymania, a 4 to tak jak ból zęba.
No nie, no to kurde, tak gdzieś na 7.
Na 7, czyli mocno boli.
Mocno.
Dobrze. Pomogę panu. I tutaj pan pracuje, tak?
Tak, tutaj pracuję.
Dobrze. Założę panu pulsoksymetr na paluszek. Paluszek poproszę. Dziękuję bardzo.
Tak mogę go sobie oprzeć, czy musi być
Tak, można paluszek oprzeć. Pan się relaksuje. Jest wszystko dobrze. Dobrze. Dobrze, w tym czasie pan mi powie, jak pan ma na imię.
Zbigniew?
Bardzo mi miło, panie Zbigniewie, że będziemy mogli razem tutaj powspółpracować. Panie Zbigniewie, pan mi teraz troszeczkę o sobie opowie, dobrze? Ja panu będę zadawał pytania, a pan będzie mi na nie odpowiadał, dobrze?
Bardzo proszę.
Super. Pierwsze pytanie to jest takie, że boli, tak? Ból w klatce piersiowej. Czy ten ból jest, promieniuje?
No tu i tu z tyłu tak.
A gdzie promieniuje? Dokąd?
No panie, tu z tyłu. Tak.
Tak, do łopatki, do kręgosłupa.
No kręgosłup, no.
Dobrze.
I tak się rozchodzi tam jakby, nie?
Dobrze. Czyli ból promieniujący do kręgosłupa.
Tak, takie coś.
Czy ten ból jest, teraz pan się skupi, czy ten ból jest...
Teraz jest bardziej tu z przodu.
Tak, tak, ale teraz, czy ten ból jest piekący, rozpierający, czy gniotący?
Tu. Raczej tak jakby rozpierający był.
Rozpierający, dobrze.
No. Ja tam się nie znam na rodzajach bólu,
Dlatego ja panu podpowiadam rodzaje bólu, żeby pan spokojnie mógł...
ale tak mi się wydaje, że bardziej rozpierający.
Rozpierający bardziej, dobrze.
Tak.
Przylepię panu elektrodę.
Bardzo proszę.
Dzień dobry.
Dobry.
Pan mi teraz powie, dalsze pytania będę zadawał.
Tak.
Czy ma pan jakieś alergie, uczulenia?
Raczej nie.
Ja będę pacjenta wypytywał o jego dane wrażliwe, więc pan musi odejść. Bo ja będę wypytywał o choroby, nie chciałbym, żeby osoby postronne słuchały. Dobrze? Dziękuję panu uprzejmie. Dobrze. Alergii żadnych pan nie ma.
Nie.
Na jakieś leki?
No leki to naciśnienie.
Czy na leki ma pan uczulenia?
Nie, nie, nie.
Nie. Czy na jakiś jad, pszczół, czy na jakieś chemię, płyny?
Nie, nie. Nie, nigdy tego nie było.
Nie. Dobrze.
Chyba żeby się na starość coś działo, ale raczej nie.
Dobrze. Panie Zbigniewie, teraz pytam się o leki, o których właśnie wcześniej już wspomniałem. Czy przyjmuje pan jakieś leki?
Polpril, Polvertic, no.
Polpril, tak? Aha.
W jakiej dawce?
Oj, to muszę zobaczyć, bo tam jeden jest 16, coś tam, drugi 5.
Aha. To jak będzie pogotowie, to w tym momencie pan to wszystko poda. Dobrze. Czyli tylko te leki.
Tak.
A proszę powiedzieć, czy jakieś leki doraźnie pan przyjął, bo to są leki przyjmowane przewlekle, a coś doraźnie, coś przeciwbólowego pan przyjmował?
Nie. Nie, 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 nie. Nie, bo nawet nie posiadam nic takiego tu.
Nie posiada pan nic takiego.
Chociaż chętnie coś bym wziął.
Dobrze. Czy jak teraz rozmawiamy, czy te dolegliwości bólowe się zwiększają, czy cały czas utrzymują się takie same?
Nie, cały czas równe.
Dobrze, a proszę powiedzieć, jeżeli pan nabiera więcej powietrza, proszę nabrać więcej powietrza. Czy ból się zmienia, czy nie?
Nie.
Jest taki sam.
Raczej
A teraz jak panu tak pozwolę sobie ucisnąć klatkę piersiową, czy ten ból się zwiększył, czy zmniejszył?
nie. Nic się nie dzieje.
Taki sam. A jak pan tak pozycję zmienia na boki?
To też nie.
Taki sam. Dobrze. Dobrze, zrobię panu teraz EKG. Proszę się zrelaksować, nie napinać mięśni. Będzie wszystko dobrze, panie Zbigniewie. Ile pan ma lat?
57.
Ile?
57.
Dobrze. 57. Dobrze. Zaraz EKG się zrobi. Będziemy wszystko wiedzieli, co z serduchem. Teraz nic nie mówimy, nie ruszamy się, żeby zapis EKG był jak najbardziej czytelny i niczym nie zaburzony. Dobrze? Super. Proszę mi teraz powiedzieć, bo już się EKG drugie zrobiło, odnośnie chorób, operacji i zabiegów.
Nie, nie było.
Jest pan zdrowy?
Nie było nic.
Ale zdrowy pan jest do tej pory?
No tak.
Poważnie?
No.
To skąd taki okaz zdrowia?
Tak.
To się rzadko zdarza.
No widocznie nie do końca, panie, jak mnie tak tu. No i jak to EKG?
No teraz, ale pan ma, kochany, swoje lata. To do tej pory nie mieć żadnych chorób, nawet żadnych zabiegów, operacji, nic?
No nie, no ciśnienie to było.
No to na ciśnienie.
No.
Teraz luźniutko rączkę zmierzę panu ciśnionko. Dobrze? Właśnie zobaczymy, jakie ciśnienie jest. Czyli jednak nadciśnienie jest.
No.
A bierze pan na te leki. No bo jeżeli pan bierze leki, no właśnie, to jeżeli pan leki bierze, to nie tak do końca z tym zdrówkiem jest wszystko ok, dobrze?
No to i forbeki.
Więc pan sobie siedzi teraz i relaksuje się, a ja zobaczę, jakie ciśnionko mamy.
No dobrze, czyli leki wiemy, jakie pan bierze. Na naciśnienie pan choruje, czy jeszcze jakieś choroby?
Nie.
Nie. Proszę pana, ma pan 180 na 120. Ciśnienie jest podniesione. Zrobimy zapis tego. 97 saturacja, 85 tętno, serce bije miarowo.
To znaczy?
Że równo bije serduszko.
Jest dobrze.
No nie do końca jest dobrze. Panie Zbigniewie, z serduchem nie jest w porządku. Trzeba będzie podjechać do szpitala. Będzie pan zabrany do szpitala, gdzie będzie pan poddany dalszym badaniom. Możliwe, że będą to badania bardziej takie specjalistyczne, bo to, co się dzieje teraz z sercem, to powodem tego jest właśnie ten ból w klatce piersiowej.
Mhm.
Dobrze? Pan się nie denerwuje, wszystko będzie dobrze. Jest teraz godzina 10, o której pan jadł posiłek i co to było?
No przed pracą. Chleb.
Przed pracą, tak?
Tak, kanapki.
Dobrze. Jakieś środki psychoaktywne, jakiś alkohol w dniu dzisiejszym?
Nie.
Dobrze. A proszę mi powiedzieć, czy pan jakoś się dzisiaj sforsował, przemęczył?
Wczoraj wypiłem piwo. Nie.
Nie.
Normalnie.
Wszystko było ok. Dzisiaj nie wykonywał pan jakiejś ciężkiej pracy?
Nie, spokojnie.
A czym pan tu się zajmuje?
No słuchaj, no co, no, wózkiem się jeździ, trochę kable się obiera, tak to.
Aha, wózkiem widłowym, tak? Czyli nie musi pan nic dźwigać.
Nie.
Rozumiem. Stąd to moje milczenie. Spokojnie sobie siedzimy. Słyszę już sygnały, możliwe, że to karetka, ewentualnie. Będzie dobrze, panie Zbigniewie.